Witamy Was w kolejnym już nagraniu, w którym czytamy książkę Jak przestać walczyć z dzieckiem. Mam nadzieję, że już Was zachęciłyśmy jako edukatorki do tego, żeby zajrzeć do tej książki. A dzisiaj mam tę przyjemność, ogromną przyjemność zaprosić do wywiadu Gosię Szokalską, edukatorkę pozytywnej dyscypliny, mamę dwójki. No i Gosiu, powiesz coś jeszcze od siebie?
Mama dwójki, tak jest, Zosia 8 lat, Janek lat 4. Edukatorką jestem stosunkowo świeżą i jest to cudowna przygoda, którą zaczęłam w ogóle. Ponadto jestem matką, matką nieidealną, ale dobrze wystarczającą i tego się trzymam.
No i super. <laughs>
Jeżeli chodzi o Justynkę, to tutaj myślę, że Justynkę już wszyscy znamy. Justynka to jest po prostu kobieta, rakieta polskiej po prostu pozytywnej dyscypliny. Natomiast jeżeli chodzi o Instagrama, no to fantastyczna kobieta, taka oaza spokoju. Polecam Justynę w wszelkiego rodzaju social mediach, naprawdę. Sama z nią w ogóle zaczynałam, słuchajcie. I fajnie, że się z nią teraz tutaj mogę w ogóle spotkać w tak stresującym dla mnie dniu tak naprawdę. Także super, że jestem przy Justynie. Polecam tą Allegrowiczkę, fantastyczna kobieta. <laughs>
Gosiu, ale żeś mi teraz posłodziła, że aż się zarumieniłam, ale nie o mnie, tylko dzisiaj o tej książce.
Miód. <laughs> Tak jest, bardzo dobrze.
I tak naprawdę Ty przedstawiasz nam dzisiaj 10.
Tak jest.
rozdział, to już jest przedostatni rozdział i mega, mega długi i taki no opasły w wiedzę i narzędzia pozytywnej dyscypliny, które naprawdę, naprawdę działają. Mogłabyś powiedzieć, co najbardziej Cię urzeka w tym rozdziale?
Tak jest, słuchajcie, ten rozdział 10 tej fantastycznej książki, faktycznie jest ona głównie o pozytywnej tutaj przerwie, natomiast w rozdziale 10, słuchajcie, znajdziecie aż 41 narzędzi, które mogą wspomóc tak naprawdę pozytywną przerwę, tudzież mogą być jak gdyby jej takim zastępczym produktem. Jeżeli wiadomo, nie każdemu pasuje pozytywna przerwa, to są jeszcze inne alternatywy i naprawdę pozytywna dyscyplina ma ich w bród, także można tylko wybierać. I chciałabym o nich tutaj porozmawiać, gdyż no, co zrobić, jak sobie walczymy z dziećmi, a wiadomo, że w walkę z dziećmi wchodzimy bardzo często. Znaczy ja to w ogóle bardzo, mam nawet poczucie, że czasami bardziej niż przeciętny człowiek, a przynajmniej wchodziłam w tą walkę, dopóki nie poznałam właśnie, słuchajcie, pozytywnej dyscypliny i narzędzi, które fantastycznie mi pomogły, bo z ręką na sercu, słuchajcie, powiedzcie mi, kto nie miał tak, że jak dziecko zaczynało tam mówić nie, nie odrobię zadania domowego, nie, nie zrobię tego, nie, bo nie, to po prostu mózg gadzi się Od razu tutaj otwierał po prostu dokładnie. I kto z nas w ogóle tak z ręką na sercu naprawdę nie miał ochoty powiedzieć, albo powiedział, a na pewno pomyślał, że co? Ja ci pokażę jeszcze, ty walczysz ze mną, ja ci tu zaraz pokażę i już robić to, tamto i owamto po prostu wszystko naraz. Słuchajcie, ja tak miałam. Nie wiem, Justynka, jak ty. Myślę, że tak.
Myślę, że wiesz. <laughs> Dokładnie.
Myślę, że wiem, tak, to jest to prawda. Słuchajcie, naprawdę tak miałam, ale są narzędzia, które fantastycznie ukoiły tutaj moje gadzie mózgi, dokładnie gadzi mózg. Słuchajcie, przede wszystkim przytulanie, takie proste narzędzie. Tak naprawdę każdy o nim wie, ale tak nie do końca stosuje, to znaczy przytulamy się na imieninach, prawda, jak są urodziny, wiadomo, jak jest przyjemnie. Ale kto myśli o tym, że w momencie, kiedy po prostu nagle zaczynamy z dzieckiem walczyć, że wtedy takie przytulenie jest fantastycznie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, to z moim czterolatkiem to fantastycznie działa. Zazwyczaj jak ma jakąś emocję, o której totalnie nie wiem, o co chodzi, bo to są, wiecie, często takie no ciężkie sprawy, czy niebieski kubeczek, czy kubeczek ze Spidermanem na przykład, czy woda, czy herbatka jest w środku, no to nie może być cokolwiek do picia na przykład. Więc wtedy się naprawdę u dzieci zaczyna po prostu dramat. I słuchajcie, w takich momentach ja naprawdę jedyne, co mówię mojemu czterolatkowi, to jest: Jasiu, to co, przytulimy się, potrzebujesz przytulasa? Pierwszy raz byłam bardzo zszokowana, że faktycznie to zadziałało. Janek popatrzył na mnie dziwnym wzrokiem, na zasadzie, ale faktycznie powiedział tak i już było spokojnie.
Mhm.
Nie powiem, że problem został rozwiązany, bo to jeszcze, wiecie, to nie ma tak hop siup, ale faktycznie problem został rozwiązany, w sensie nerwy zostały ukojone, zarówno jego, słuchajcie, jak i moje. I fajnie to działa z takimi właśnie małymi dziećmi, ale jeszcze jeden taki tip, słuchajcie, ode mnie. Spróbowałam to ostatnio u mojej właśnie ośmioletniej córeczki, gdzie też była wkurzona, bo chciałyśmy już, znaczy <laughs> chciałyśmy, ja chciałam wyjść już tutaj, prawda, od cioci z fajnej imprezy, natomiast moja córa, no nie, nie i nie, no i koniec. No i był wielki, bardzo wielki foch, były nerwy, na co ja powiedziałam, Zosia, stwierdziłam, że powiem tak jak do Jaśka, Zosia, to co, może przytulimy się? Na co moje dziecko popatrzyło i już nie było, słuchajcie, tak fajnie jak z Jankiem, tylko było na zasadzie, co? A, tak mówisz, bo chcesz, żebym poszła i żeby było spokojnie. Ja sobie myślę, o kurczę, o kurczę, co teraz zrobić? Ale słuchajcie, dokładnie, dokładnie, ale pozytywna dyscyplina tutaj dała radę, bo jest fajny taki tip, że można mówić też o sobie.
Demaskowała.
I tutaj ja wzięłam sprawę w swoje ręce i powiedziałam, słuchaj, ja wiem, ty może nie potrzebujesz tego przytulasa, ale uwierz mi, ja go bardzo teraz potrzebuję, bardzo mi się przydałby, bo naprawdę zaczynam się trochę irytować tą sytuacją, denerwować. Proszę cię, zrób to dla mnie, spróbujmy się przytulić, bardzo tego potrzebuję. I wtedy dziecko popatrzyło faktycznie, na mnie dziwnie troszkę, ale podeszła, przytuliła się, więc ja ją tam już, wiecie, słuchajcie, mocniej chwyciłam, wyściskałam i naprawdę sprawa została rozwiązana. W sensie przyszedł spokój i na spokojnie mogliśmy tam posiedzieć jeszcze 5-10 minut dłużej i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo to ukoiło moje nerwy, a myślę, że tym samym jej. Zresztą myślę, tak,
Bo szczerość, no szczere intencje trafiają do serca i dziecko też to czuje, że kurczę, mama nie ściemnia. Dzieci wiedzą, tym bardziej jak już ośmiolatka, to ona już też ma tą taką, tak, inteligencja emocjonalna też już jest na wyższym poziomie.
dokładnie. Jest kumata, tak. <laughs>
Czterolatek jeszcze się łatwo, dosyć można go złapać na takie kruczki. Czasem właśnie to nie jest taka czysta gra i dziecko jeszcze się na to łapie, ale już kiedy mamy do czynienia z 6, 7, 8-latkiem i wzwyż, to już nie możemy sobie tak pogrywać i no w ogóle nie możemy, ale wtedy też te dzieci już mają bardzo dużą świadomość i wręcz możemy stracić w ich oczach, kiedy ściemniamy.
Tak, haczki, tak.
Nie?
To jest prawda, słuchajcie, jest jeszcze coś takiego jak przecież te sławetne lustrzane neurony, które po prostu sprawiają, że w momencie, kiedy my jesteśmy ukojeni, uspokojeni, dziecko też biorą tego spokoju, tej oazy, tak jak ja biorę od Justyny dzisiaj, tak po prostu dzieci biorą od rodziców naprawdę jej bardzo dużo i ich działanie naprawdę się zmienia na takie bardziej logiczne i do, jak ja to mówię, do dogadania się.
Tak.
Także nie wiem, czy Justynka u Ciebie przytulasy działają, czy już raczej nie. Czy...
Też mam także u starszej właśnie córki, która niedługo kończy 7 lat i też jest Zosią, Samosią.
No dokładnie, coś jest w tych imieniach.
<laughs> Też już przytulasy, buziaki to już jest mama, tylko mnie nie przytulaj, mama, tylko mnie nie całuj. Zaczęło się niestety. Ale przy młodszej, właśnie pięciolatce, no to przytulas jest bardzo fajnie przyjmowany, chociaż bardzo często, bo to zależy też od charakteru dziecka, temperamentu, jest przy tym takim już wkurzu, to jest takie, że nie podchodź, mamo, nie podchodź, chcę być sama. I wtedy właśnie,
Tak, tak, to też się pojawia.
wtedy ta pozytywna przerwa polega na tym, że ja po prostu pozwalam dziecku na jego własny sposób wyciszenia się. Nie zmuszam, że teraz chodź się do mnie przytul, bo ja chcę, kiedy widzę, że ona mówi, ale ja tego po prostu teraz nie mogę, nie mogę, mamo, nie zbliżaj się, bo kiedy przekroczę jej granice, to najczęściej jest tak, że ona po prostu zaczyna wierzgać, kopać, no chce gryźć, także to też nie ma.
Jak ja Cię bardzo dobrze rozumiem, faktycznie takie rzeczy też się zdarzają. Wtedy też fajnie my możemy w ogóle sobie zrobić tą pozytywną przerwę dla nas właśnie i gdzieś tam odejść sobie z tymi naszymi emocjami na bok, jeżeli widzimy, że tam po prostu też jest nam ciężko i sobie wtedy uciekamy do naszego miejsca fantastycznej po prostu oazy, czyli u mnie sypialnia. No i tyle, zamknięta. <laughs>
Właśnie o tym mówiłam w poprzednim odcinku, jeżeli nie oglądaliście, to wróćcie, bo
O, to jest fantastyczne, słuchajcie.
tam właśnie mówimy o tym, co my jako dorośli, jako rodzice możemy zrobić, żeby pomóc sobie, że tak naprawdę bardzo często my najpierw potrzebujemy tej pozytywnej przerwy, żeby móc iść do dziecka na tyle spokojnym, żeby nie wchodzić w tę walkę tych dwóch kogutów, dwóch gadów, które się kąsają. I tam też dzielę się w tym poprzednim <laughs> nagraniu właśnie wyzwania tym, jak bardzo mi to pomaga i jak często potrzebuję łapać się tej pozytywnej przerwy dla samej siebie, zanim pójdę do dziecka i będę próbowała ugasić jakiś jego pożar. Muszę swoje pożary ugasić.
To jest prawda, to jest bardzo, bardzo pomocne, słuchajcie. Fajnym, jeżeli chodzi o jeszcze kolejne narzędzia, których naprawdę w rozdziale jest pełno, więc tutaj wybrałam takie, które są naprawdę dla mnie takie super fajne.
No. A?
Jest na przykład coś takiego jak dać dziecku wybór w ogóle. Często w walce chodzi o tą autonomię, które dziecko chce wreszcie być samodzielne, chce móc decydować, chce móc przynależeć tak naprawdę i poczuć się tak samo ważne w rodzinie, jak tutaj każdy starszy członek rodziny, czyli mama, tata. I właśnie takie danie wyboru, fajnie jest ograniczonego wyboru tutaj, to jest po prostu, słuchajcie, rewelacyjna tak samo sprawa, również pomaga na zasadzie na przykład tego już wspomnianego wcześniej zadania domowego, gdzie dziecko nie, nie chce, nie chce, bo wiadomo, że są bajki w telewizji czasami, bo młodszy ogląda, albo chcemy iść na rower szybciutko, prawda? Fajnie dać taki ograniczony wybór na zasadzie, słuchajcie, w sensie, słuchaj Zosia, możesz na przykład zrobić, nie wiem, zadanie teraz albo po powrocie z roweru, jak wolisz, słuchaj, to jest twój wybór. I wtedy powiem Wam, tak samo dziecko czuje się naprawdę ważne, czuje się po prostu członkiem naszej takiej rodziny, że też ma prawo głosu, nie tak jak dawniej było, słuchajcie, że ryby i dzieci głosu nie mają, nie, tylko po prostu, słuchajcie, dajmy tym dzieciom troszeczkę autonomii poczuć, gdyż uwierzcie mi, że dzieci tak zwane grzeczne, to nie jest nic dobrego, to dzieci naprawdę w przyszłości będą walczyły o tą autonomię. Mówię z własnego trochę doświadczenia, słuchajcie, bo czasami tak jest, że po prostu teraz musi być na moim, bo jak nie, to nie radzę normalnie. No a kiedyś byłam bardzo, bardzo grzeczną dziewczynką. Rozgadaną, ale grzeczną, słuchajcie, więc ten ograniczony wybór jest również fantastycznym narzędziem. Justynka pewnie też mnie poprze. No widzę, bo tak.
Tak, popieram i też Często jest tak, że no, dziecko, kiedy jest w takim zbuntowanym okresie, to mówi, że ani to, ani to i chce podać swoją trzecią opcję. I bardzo często właśnie na warsztatach, na webinarach rodzice pytają, ale teraz zawsze jest coś innego. No i ja mówię, no to też nie jest coś złego, kiedy dziecko wymyśli swoją jakąś opcję, jeżeli jest ona w naszym zakresie, mieści się w naszych granicach. Ale to też właśnie podlega wtedy dyskusji.
Tak, dokładnie.
No dobrze, rozumiem, że ty nie chcesz ani teraz, ani wtedy, ale na przykład podajesz trzeci termin, kiedy byś chciała to wykonać, tylko teraz umawiamy się, tak, w pełni szacunku do ciebie i do mnie, umawiamy się, że to będzie wykonane. Bo to też nie jest nic zdrożnego, że dziecko wymyśli trzecią opcję, to tylko pokazuje właśnie, że ono myśli, nie?
Tak jest. Ależ absolutnie, fantastyczne to jest wręcz.
Że ono chce, że jest zaangażowane.
Dokładnie, dokładnie. Ma swój pomysł na rozwiązanie problemu właśnie.
No.
I słuchajcie, tutaj mi się od razu, jak Justynka tak zaczęła mówić, wjeżdża mi tutaj kolejne narzędzie pozytywnej dyscypliny, jaką są właśnie spotkania rodzinne, tudzież klasowe, tutaj bardziej dla nauczycieli, ale spotkania rodzinne to są również coś fantastycznego, z którego możemy czerpać to, co tak naprawdę jest dla nas najlepsze.
Mhm. Tak.
Są to spotkania, które są organizowane dla całej rodziny, są systematyczne, na których warto rozwiązywać problemy, które dotyczą jak gdyby nie tylko dzieci, w sensie to nie są tylko nasze problemy, ale także problemy, z jakimi mierzą się właśnie nasi tutaj podopieczni. I warto je wcześniej zapisywać, odnotowywać i później na spotkaniu takim rodzinnym usiąść i je tak fajnie sobie omówić, poszukać wspólnych właśnie rozwiązań. I często naprawdę się możemy zdziwić, jak fajne rozwiązania mają dzieciaki w ogóle, że my byśmy na coś w ogóle nie wpadli, natomiast pomysł dzieci okazuje się bardzo fajny, w duchu właśnie pełnym tego szacunku, zarówno stanowczości, no naprawdę rewelacja. Także nie chcę tutaj chyba za długo mówić o spotkaniach rodzinnych, bo to też jest tak, że słuchajcie, warto temu poświęcić chwilę już naszej tej tak zwanej brązowej książce pozytywnej dyscypliny, czyli tej klasycznej, w której są tam fantastycznie one omówione bardziej szczegółowo już, aczkolwiek je również serdecznie polecam tutaj.
Tak. I a propos tych rozwiązań, to tak jeszcze właśnie znowu to jest to, że kiedy dzieci są zaangażowane i one wymyślają te rozwiązania dla problemów, dla takich wyzwań, to o wiele chętniej no, potem wykonują te umowy i chcą współpracować. A kiedy my im to narzucamy, to właśnie <laughs> jest taka klasyka przypadku, że nie, bo mi się nie chce, albo to twoja umowa, a ja się wcale nie umawiałam.
Dokładnie.
Nie, bo nie. Po prostu.
No właśnie.
Ja tego nie ustalałam, no to nie będę tego podpisywała dokładnie. Dzieci wyczują takie rzeczy w ogóle, to jest niesamowite, że one to po prostu od razu wyczują, jeżeli my coś chcemy przemycić tak pod pozorem niby tak, możecie jak najbardziej, ale później, no jeżeli chcemy jakoś coś im tam dać od siebie, to dzieci od razu wyczuwają, są po prostu, no mądre dzieci mamy, no po prostu.
No właśnie, mamy mądre dzieci. Czasami właśnie musimy też uważać, żeby nie stracić <laughs> tego poczucia, że mamy mądre dzieci, doceniać to, bo czasem zapominamy, że właśnie to jest przejaw bystrości, inteligencji i takiego rozwoju emocjonalnego.
<laughs> Dokładnie. Po rodzicach, prawda?
Tak, że te dzieci właśnie trochę sparingują z nami, dlatego że one się na nas uczą. My jesteśmy trochę takim workiem treningowym, można powiedzieć, w pewnym momencie. Dobra, Gosiu, słuchaj.
No i to jest też fajne właśnie, że to my możemy być tym workiem treningowym. Lepiej, żebyśmy byli to my, a nie ktoś inny, także to jest też super.
Tak. To jest fajne i niefajne. Fajne, że dzieci mają do nas to zaufanie, że możemy uczyć ich tych kompetencji, na których nam zależy, wspierać, a z drugiej strony jest to też trudne, bo jesteśmy po prostu wystawiani na duże, duże próby i pokusy, jak tutaj nie wysłać jednak na tę negatywną przerwę.
Wspierać. Tak jest, ale na szczęście ty masz na to sposób we wcześniejszym odcinku, więc fantastycznie po prostu. <laughs>
Tak, dzielę się tam moimi wszystkimi wpadkami. <laughs> To się może zdarzyć po drodze.
No i to się przyda, słuchajcie, na pewno to się przyda. Ja wchodzę w to i w ogóle już się nie mogę doczekać, jak będziesz miała tutaj nagranie i będzie udostępnione wszystkim, od razu włączam, słuchajcie. Także na pewno.
Dobra.
Słuchajcie, kolejnym jeszcze takim narzędziem, jeżeli chodzi o walkę z dzieckiem i nawet może nie tyle walkę, ile też takie coś, co pozwoli nam wspierać te dzieci tak naprawdę w tym wszystkim, bo to jest no, często no, trudne sytuacje, które przeżywają. To jest coś takiego jak takie narzędzie, które się nazywa nie rób za dzieci tego, czego same by nie były w stanie zrobić. W sensie mam poczucie, słuchajcie, ja to odczułam w ogóle podczas pandemii, to jest chyba jedyna rzecz, którą powiem to głośno, jestem wdzięczna pandemii, że dzięki temu, że przedszkola były zamknięte, że rodzice nie mogli tam wchodzić i tym samym nie spieszyli się za bardzo, te dzieci, przynajmniej widzę po moim młodszym, naprawdę są samodzielne. Młody sam ubiera buciki, sam się ubiera, sam w ogóle chce to robić, patrząc pewnie też na swoją starszą siostrę, ale słuchajcie, przy mojej starszej córze no czegoś takiego w ogóle nie było. Dzieci się zostawiało w przedszkolu, w żłobku i w ogóle jak najszybciej, dobra, szybko daj już, dobra, sama zrobię to za ciebie, raz, dwa, trzy, będziesz rozebrana, ubrana i tak dalej. Zasunę kurteczkę, rozsunę wszystko. Natomiast tutaj jednak panie dają taką większe tutaj pole do popisu dzieciom, Jest ich dużo, więc też jak gdyby rozumiem, że to chodzi o czas, w sensie o jakby wzięcie tego wszystkiego do kupy, ale z drugiej strony jest to genialne, bo robią i tak dobrze i naprawdę widzę, że ja, gdyby nie ta pandemia, prawdopodobnie niestety dalej bym tak, słuchajcie, robiła za tego mojego synka, daję ci, założę buciki, ba dalej widzę, jak się spieszę, że czasami mnie tak kusi, że założę te buciki, ale nie, świetnie sobie radzi sam, słuchajcie, i polecam, bo to również uskrzydla i sprawia, że dziecko wtedy czuje się tak samo bardziej takie dowartościowane, wiecie, docenione, że daje radę sam, że nie jest zależne też od nas, że potrafi.
Dokładnie.
Nie wiem, jak u ciebie.
Właśnie. No identycznie, że no my mamy tę tendencję, żeby roztaczać ten ochronny parasol nad dzieckiem, ale ono potem i tak wyjdzie do świata i będzie potrzebowało tych umiejętności, co nie?
To jest super, tak.
I tak samo właśnie jak radzenie sobie z tymi emocjami, tymi trudnymi emocjami też będzie potrzebowało sobie radzić bez nas, bo nie będziemy z nim zawsze.
Dokładnie.
Dlatego to jest ten dobry czas i to, kiedy my pokazujemy, jak przestać walczyć, o, z tej strony,
Dokładnie. Tak jest, czekaj, ja też pokażę.
tak, to jest ten dobry moment, kiedy te dzieci są jeszcze małe, żeby zasiewać to ziarenko.
<laughs>
Gosia, dziękuję, że podzieliłaś się właśnie tym, co u Ciebie najbardziej tak właśnie przemawia na tym etapie, bo myślę, że dla każdego rodzica to będzie właśnie z praktycznego punktu widzenia bardzo cenne, że to nie jest teoria, tylko właśnie ta praktyka, w której pokazujesz, jak to właśnie działa u Ciebie, nie?
Tak. <laughs>
Dziękuję Ci za tę
Słuchajcie, Justynka, to ja Tobie dziękuję, bo gdzieś to wszystko, ta cała droga z pozytywną dyscypliną się zaczęła właśnie od Ciebie, od jakiegoś tam podczas pandemii wykupionego webinaru, i bo przecież Jezus Maria, jak to ogarnąć dzieci cały czas w domu, mąż zdalnie, ja zdalnie, dzieci w domu, a co robić? Znalazłaś się Ty. Na szczęście znalazłaś się Ty, Twój webinar, bardzo fajnie zresztą pamiętam o temperamentach, także też polecam Justynki webinary, słuchajcie, ale fakt faktem, to były tylko tak naprawdę parę takich narzędzi, które tutaj mogłyśmy omówić. Słuchajcie, jest ich naprawdę dużo, dużo więcej i każdy z nas, bo wiadomo, jesteśmy różni, może wybrać coś dla siebie i na pewno coś dla siebie znajdzie.
Tak, więc bardzo polecamy.
Tak,
Korzystajcie. Tutaj w linku możecie wejść i pobrać sobie link do zakupu książki. Wpisując też w komentarzu przerwa, dostaniecie PDF, taką stronę z ćwiczeniami, z podsumowaniem też do naszego wyzwania, więc też zachęcamy.
tak jest. Korzystajcie, słuchajcie, korzystajcie.
Gosiu, a Ty powiedz, gdzie można Ciebie znaleźć w internetach?
Słuchajcie, ja jestem taka raczkująca jeszcze, ale można mnie znaleźć na fanpage'u Matka Wystarczająca Gośka Szokalska, tak samo na Instagramie. Justynko, ty masz swoją cudowną, pozytywną z kolei wioskę wsparcia. Parę słów może o niej.
Tak.
<laughs> O swoim plemieniu.
Tak, Pozytywna Wioska Wsparcia. <laughs> Tak, to jest takie właśnie miejsce dla wszystkich rodziców, nauczycieli, ale też nie tylko cioć, dziadków, babć, którzy potrzebują wsparcia w tym takim naszym codziennym życiu. Tam dzielę się i doświadczeniem jako potrójna mama, i właśnie wiedzą jako edukatorka pozytywnej dyscypliny, też szerzę ideę NVC, czyli porozumienia bez przemocy, samoregulacji. Także też zapraszam na justynabrzozak.com.pl albo na Instagramie, na Facebooku, na Pozytywna Wioska Wsparcia. I co? Serdecznie Was z Gosią pozdrawiamy. Gosiu, dziękuję Ci za tą wspaniałą.
Tak jest. <laughs>
Cieszę się, że mogłyśmy się teraz spotkać już właśnie jako obie edukatorki.
Było mi bardzo, bardzo miło, słuchaj, Justynka, naprawdę. Fajnie.
I nie ma przypadków na tym świecie.
<laughs>
<laughs>
Nie ma, słuchajcie, karma wraca, zwłaszcza ta dobra, no nie ma opcji. <laughs>
Dokładnie. Ściskamy Was i do zobaczenia już na kolejnym, będzie ostatnim odcinku wyzwania.
Trzymajcie się ciepło.
Buziaki. Pa!
Trzymajcie się, pa, pa.